Były minister, czyli osoba kompetentna, przynajmniej w teorii, twierdzi w prasie oficjalnie, że co czwarty poseł wymaga leczenia psychiatrycznego. Otóż pan Marek Balicki twierdzi, że przeprowadzone badania wykazały, że 25%, czyli 1/4 populacji w Polsce, wymaga pomocy psychiatrycznej. No zaraz, zaraz. 25% Polaków wymaga pomocy psychiatrycznej, a mamy 460 posłów, to znaczy, że 115 z nich wymaga pomocy psychiatrycznej. Jeżeli do tego dodamy jeszcze 25 senatorów, no to się stworzy całkiem pokaźna wartość liczbowa. No i teraz mamy problem. Jeżeli ci ludzie, którzy wymagają pomocy psychiatrycznej, ustalają ustawy, no to czy te ustawy są obowiązujące, czy nie? No bo jeżeli zagłosowały za nim osoby, które same wymagają leczenia, no to trudno mówić, żeby wiedziały, co robią. Bo jak ktoś się leczy psychiatrycznie, to na ogół jego stan zdrowia jest taki, że już sam sobie nie daje rady, czyli nie może sobie pomóc. Czyli jego ocena sytuacji jest bardzo zaburzona.